Record video.
Dzisiaj jesteśmy w Ciechocinku razem z moją Mirosława, jak na nazwisko?
Mirosława babcia dała, a każdemu.
A komu?
Rajstop nie założyłam tam pies.
O, babka sobie zegarek kupiła.
Bo mi stan przedzawałowy wykrywa. Mirosława dała. A co ty mnie czochrasz?
Babka, a zaśpiewasz nam coś?
Co ja bym mogła zaśpiewać?
Jasi Małgosia, przyszła i Baba Jaga.
To ty wyglądasz, jakby cię tam paśli w tej klatce.
No i co to jest?
Petunie. Takie na działce mam. Obok tu je.
Co ty masz?
No tujki mam! No ale Adaś, tam są takie ładne naszyjniki, a ja naga szyja, no.
Nie będziemy ci kupować żadnych wisiorów, rozumiesz?
Kurwa, wzięliście mnie na wycieczkę, to mi kupuje na co chce da. Nie, nie, nie.
Tak. Tak. Tak.
Kurwa, o topas, może topas jest?
To?
Topas!
Po co ci to?
Bo to na szczęście jest. Chodź podejdzie.
Ło! To jest od znaku zodiaku byk.
A ja baran.
Widać.
Jakiś taki ładny wisiorek, taki tani, żeby podkreślał moje walory.
I co to jest?
Kryształ górski.
A po co ci kryształ?
Samiuśkich Tatar.
Dla ciebie.
To ja pod ochroną, będziesz siedzieć.
O kur...
Sprawiedliwość. Szła mi stąd, zdjęcie robię! Na Instagramy.
No.
Instagrama mam.
Babka gofra chcesz?
Chcę. No bita śmietanka i te owocki. Ech, taka wieś, taka wieś pod Warszawą. Płock.
<laughs> Babka para nienormalna jest!
No to koleżanka to jest nienormalna, to tak.
To jest gofra od pani Krysi.
Bardzo dobry, polecam. Budka na dep... Nie wiem kto jaki adres, ale tu na deptaku, jak się do tężni idzie. A, pani Krysia, złota kobieta.
O Jezu, no przecież tego się nie da jeść.
Da się!
No daj mi popite.
On z popito przyjdzie, bo ja nie dam rady.
I tego się nie da zjeść. To już największe.
A ja już pół żarłam.
Ustaliłem dwie rzeczy. Raz, wiśnie są na rumie.
Dwa chcą mnie tu pobić. No zaj, zaj.
Ale tak.
Tak, super kobieta.
Że ja ciebie nie słucham, bo mi się we łbie kręci.
Co dwie głowy to nie babka.
Uśmiech dziewczyny.
Dałabym ci dała całusa słodkiego.
O kur...
Łek. Babka, utkaj dzioba, gdzie jest samochód?
<laughs> Ja nie pamiętam.
Ojej.
Czujesz ten jod?
Ja coś bym zjadł co najwyżej.
Ty to ta, jodła. <laughs> I to za dużo. No, ale...
Żegnamy się bardzo serdecznie ze słonecznego Ciechocinka razem z moją babcią Mirosławą.
Co już?
Pojadły, popiły i potańczyły. Dziękujemy. Ja pi...
Wracamy.